Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym filmiku. Przychodzę do Was z ulubieńcami stycznia. Mam nadzieję, że ten filmik się w odpowiedniej <laughs> porze pojawił, bo nie wiem, kiedy go zmontuję tak naprawdę, ale będę starała się być mniej więcej w terminie. Także mam nadzieję, że jak coś, to mi wybaczycie i tak Wam pomimo to będzie filmik podobać. Piszcie w komentarzach Waszych ulubieńców, bo jestem ciekawa i jestem chętna też, żeby przetestować jakieś, nie wiem, powiedzmy jedzenie czy kosmetyki, bo wszystko może być tak naprawdę ulubieńcem, więc nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Oczywiście coś, czego nie mogło zabraknąć w moich ulubieńcach, to kosmetyki i mam ich dosyć mało, więc zacznę chyba od nich po prostu. Pierwsza z nich to jest krem do twarzy z Evelina. Jak ktoś mnie ogląda, to już na pewno wie, że ja dostałam paczkę od Eveline i po prostu był tam ten krem, ale nie dość, że pięknie pachnie, to się szybko wchłania, nie jest tłusta skóra, a lekko ją nawilża. Jest naprawdę odpowiedni w sam raz do mojej buźki. Co jest jeszcze fajne w tym wydaniu, jest też maseczka i tonik, jak się wszystko razem używa, to już w ogóle bomba. Kolejną rzeczą jest również podkład z Evelina. Ja używam w odcieniu 01, ale słuchajcie, 02 i 03 są jeszcze też przystępne, aczkolwiek 03 już wpada w taką bardziej pomarańcz na mojej twarzy, dlatego że jestem bardzo blada. I jak na początku tak podszedł mi, powiedzmy, na 4 z plusem ten podkład, to teraz już daję dosłownie szóstkę. Mój podkład, nie pamiętam z czego miałam wcześniej, się już troszkę taki dziwny zrobił, bo zauważyłam, że efekt maski mi się tworzy, a ten w ogóle go nie pozostawia, więc super, naprawdę i dosyć fajnie kryje i też nie jest taki jakiś za tłusty później na tej twarzy. No i się sporo utrzymuje, także serdecznie Wam go polecam. Następną rzeczą jest też również z Eveline, ale to tak wyszło. Jest to rozświetlacz. I słuchajcie, ten rozświetlacz też mi przyszedł w paczce. Co najlepsze, że na początku używałam takiego tylko, że złotego, jednak zauważyłam, że ten jak się wchłonie, znacznie lepiej się trochę prezentuje na mojej twarzy. Nie dość, że jestem blada, to wtedy fajnie mi rozjaśnia, czasami sobie aż tutaj nawet pod oczami troszkę daję, żeby właśnie tych podkrążonych oczu nie było widać i świetnie się sprawuje, także Wam polecam. I ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę, jest paletka. Jest to paletka zamówiona z AliExpress. Kosztowała, nie wiem, ona z 13 zł, a słuchajcie, jest bomba. Spójrzcie tylko na te kolory. Mówię Wam, ja jestem mega zadowolona. Właśnie dzisiaj makijaż robiłam praktycznie całą tą paletką.
To znaczy może nie całą, ale w głównej mierze. I powiem Wam, że jestem mega, mega zadowolona. Słuchajcie, mam tu zeszycik, bo sobie ściągę zrobiłam, bo po prostu nie mam gdzie to tak jakby sobie gdzieś ustawić, żeby czytać. Ale będę zerkać po prostu, żeby Wam wszystko przedstawić. Jeżeli chodzi o piosenki w tym miesiącu, to są aż raz, dwa, trzy, cztery. I to nie mam takiej jednej ulubionej, ale po prostu wymienię je tutaj Wam i z chęcią bym wkleiła przebitkę, ale ostatnio mi wskoczyły prawa autorskie, no i peszek, nie peszek, ale serio, przesłuchajcie, jeżeli nie słyszeliście. Pierwsza piosenka to jest Get Used to Me Justina Biebera. Teraz Bieber w ogóle, wiecie, wydał ten serial, który też jest moim ulubieńcem, to znaczy serial. No ale oczywiście oglądałam. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to obejrzyjcie, jest na YouTube Premium. Druga piosenka to jest Sobel, Wyglądasz tak pięknie. Słuchajcie, tą piosenkę znalazłam w ogóle na TikToku, ale nie miałam zielonego pojęcia, jak ona się nazywa. I później spytałam gdzieś Was chyba na grupie na Facebooku, że podajcie mi piosenkę i ktoś mi ją podał i ja ją słucham i mówię, tak, to ta! I ona jest bardzo, bardzo piękna, taka romantyczna, <laughs> no nie wiem, taka uczuciowa. Kolejna piosenka to piosenka Eda Sheerana i Camili Cabello, South of the Border. I naprawdę też jest bardzo fajna i taka w moich klimatach pioseneczka. I ostatnią piosenką, która już dosyć sporo jest tutaj w internecie, jest piosenka Taylor Swift i Shawna Mendesa, Lover. Ja już się nie mogę doczekać, aż pojadę na Openera i będzie Taylor. Masakra, mam nadzieję, że to zaśpiewa. To znaczy na 99% to zaśpiewa, ale wiecie, <laughs> już się nie mogę doczekać. Fajnie by było, jakby z Shawnem Mendesem też było. Dobra, słuchajcie, przechodzimy teraz do seriali. I to są ogólnie seriale wszystkie z Netflixa, ale pewnie można gdzieś je obczaić jeszcze w internecie, jeżeli ktoś nie posiada, to wiecie, bez problemu. I pierwszy serial to jest taki, który już kiedyś zaczęłam, pierwszy sezon, ale jakoś tak mi nie podszedł za bardzo. Ale jak obejrzałam od nowa pierwszy i drugi, to tak jakoś mnie coś podchwyciło. Jest to Sex Education. Teraz w internecie wszyscy czekają na trzeci sezon i w ogóle mega jaranko. Powiem Wam, że fajnie, jeżeli nie oglądaliście, to jest coś ciekawego, dużo jakby rodzajów związków się porusza w tym serialu i w ogóle takie ważne rzeczy w życiu nastolatków, tak mi się wydaje. Kolejny serial to jest Pełne Morze, <laughs> o którym może słyszeliście we vlogach, że oglądam. Serial jeszcze nie skończyłam, zostały mi dosłownie z dwa odcinki, ale jest fajny. Powiem Wam szczerze, że się nie spodziewałam, że tak jakoś mi przypadnie do gustu, ale jak coś, to polecam. No i ostatni serial to też już kiedyś wspominałam, ale teraz na Netflixie wszedł piąty sezon, który już ogólnie wcześniej był dostępny, ale nie na Netflixie, serialu Orphan Black. I to serial jest sztos, naprawdę, jest taki zagadkowy, czasami taki nie do ogarnięcia. Naprawdę Wam serdecznie polecam i to dla chłopaków czy dziewczyn. No i dobra, słuchajcie, teraz to jest hit. Przechodzimy do filmów, które są moimi ulubieńcami i teraz fani tego filmu i w ogóle zabiją mnie, jak ja mogłam przez 23 lata mojego życia go nie obejrzeć, bo jest to stary film. I słuchajcie, nie mogłam się do tego zabrać, ale przyszedł ostatnio taki wieczór i mówię, kurde, jak ja mogłam tego nie oglądać? Moja mama, moja siostra kochają ten film, one były w ogóle w szoku, że ja nigdy go nie obejrzałam. Fakt, widziałam jakieś przebitki, wiedziałam, o co kaman, ale tak jakoś mnie nie przyciągnęło to. No ale mówię, dobra, włączę sobie, bo zobaczyłam, że właśnie na Netflixie jest. No i dobra, wchodzę na Netflixa, sobie wpisuję Dirty Dancing. <laughs> Tak, słuchajcie, obejrzałam i nie wiem w ogóle nawet czemu na tym filmie płakałam. Nie wiem, czy to też ta pora, że wieczorem oglądałam, ale naprawdę film ekstra. I do tej pory nie wiem, jak to możliwe, że przez 23 lata tego nie obejrzałam, ale dobrze, że teraz, a nie w ogóle. <laughs> Także naprawdę sztos film. Ma więcej lat niż ja, więc naprawdę, jak na tamte czasy to już w ogóle hit. No i oczywiście, co się wiąże, że drugą część też obejrzałam, tą na Kubie. I fajny, fajny, ale pierwsza część jednak lepsza, ale druga też mi się bardzo podobała. Do czego jeszcze nawiązuję? Jeszcze trzeci film to film Bitwa i go też oglądałam na Netflixie. Jest to o tancerce tańca nowoczesnego, która się tam w hip-hop czy coś tam później, takie miłosne, <laughs> obejrzyjcie sami, nie chcę Wam zdradzać za dużo szczegółów, także te trzy filmy Wam bardzo serdecznie polecam. Jeżeli chodzi o wydarzenia, to jak możecie się też domyślać, najlepszym wydarzeniem w tym styczniu było to, że się po prostu wyprowadziłam od rodziców i mieszkam w końcu na swoim. Szczerze, bardzo czekałam na ten moment, ale powiem Wam, że czasami tak smutno być <laughs> samemu, dlatego też często chodzę tam do siostry, do rodziców ogólnie. Ale tak czy siak bardzo mi się podoba to, że mam własne cztery kąty, spokój, ciszę i harmonię. <laughs> No i jeszcze w ogóle nie wiem dlaczego, ale stwierdziłam, że wiecie co, pokażę, powiem Wam coś, co przypadło mojej córce. I to jest w ogóle hit roku, ponieważ chodzi o piosenkę, a dokładnie piosenkę tak jakby z teledyskiem. Bo jest piosenka, nie wiem czy kojarzycie, Dame tu Cosita i taki zielony ludek tam tańczy. Dame tu Cosita. <laughs> Wiecie co, dla mnie to jak ja zobaczyłam to kiedyś, to ja mówię, Boże święty, kto to ogląda? To miało tyle wyświetleń, że masakra. A słuchajcie, ja to któregoś razu puściłam, oj, <laughs> puściłam i Lili jest w tym zakochana. I często mi pokazuje, mama, mama, jak ja coś oglądam i ona, że chce, to włączam jej to i leci. Także słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ulubieńcy Wam się spodobali. Dajcie łapkę w górę, piszcie swoich ulubieńców. No i widzimy się w kolejnym filmiku, także ja się z Wami już żegnam. Na razie!